Witam serdecznie, Magdalena Staszkiewicz, Zamarski T V. Stoimy właśnie pod O S P w Zamarskach, gdzie odbywają się wybory na sołtysa oraz Radę Sołecką. Pierwszego marca ruszyły prace społeczne w naszym parku. Społecznicy wykonali drogę techniczną do sceny ze starych płyt chodnikowych. Po feriach na uczniów naszej szkoły czekały nowe, kolorowe szafki. Zakup szafek był możliwy dzięki Radzie Rodziców, Dyrekcji Szkoły oraz Funduszowi Sołeckiemu. W sobotę dziewiątego marca Gminny Ośrodek Kultury w Hażlachu zorganizował spotkanie z okazji Dnia Kobiet.
Sobie na to pozwolić, żeby Dzień Kobiet, zaznaczam, Dzień Kobiet.
Wydarzenie przyciągnęło tłumy mieszkanek gminy Hażlach. Natomiast dzień później w sali O S P w Zamarskach panie z koła gospodyń wiejskich zebrały się, aby podsumować miniony rok i omówić plany na kolejny. Na zebraniu obecny był sołtys Klaudiusz Zawada, który podziękował K G W za pracę społeczną na rzecz naszej wsi. W parafii Świętego Rocha w Zamarskach w niedzielę dziesiątego marca poznaliśmy nowego proboszcza księdza Kazimierza Walusiaka. Odbyła się z tej okazji msza inauguracyjna. Gminny Ośrodek Kultury w Hażlachu po raz pierwszy zorganizował bieg przełajowy Borgońka Cross. Trasa przebiegała przez Hażlach oraz Zamarski. Pomimo tego, że pogoda nie dopisała zawodnikom, nie przeszkadzało to w pokonaniu dwunastu kilometrów leśnych i gruntowych dróg. Dzisiaj w sali w O S P w Zamarskach odbyło się zebranie wiejskie połączone z wyborami na sołtysa oraz Radę Sołecką. Właśnie otrzymaliśmy informację, że wybory ponownie wygrał Klaudiusz Zawada. Gratulujemy!
Szanowni Państwo, chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaufanie i powierzenie mi na kolejną kadencję bycie sołtysem. Bardzo się cieszę, że nadal mogę pracować dla Was i zmieniać razem nasze Zamarski. Przed nami osiemsetlecie wsi za cztery lata. Mam nadzieję, że będzie to wielkie wydarzenie, że doczekamy się remontu naszej strażnicy. Jest wiele marzeń, ale w Zamarskach marzenia się spełniają. Dzięki Państwu. Serdecznie dziękuję jeszcze raz.
W pierwszym odcinku Ludzi z pasją odwiedziliśmy niezwykle utalentowanego mieszkańca naszej wsi. Pan Leszek Prochaska, bo o nim mowa, jest miłośnikiem malarstwa, dekupażu i ogrodnictwa. Od wielu lat jest też aktywnym społecznikiem Zamarsk. Podczas naszego spotkania porozmawialiśmy o malarskiej pasji bohatera naszego reportażu oraz zobaczyliśmy niezwykły świat zawarty w obrazach stworzonych przez pana Leszka.
Malowałem od dziecka. W szkole podstawowej dostrzegli, że mam zdolności jako tako malarskiej, więc pani wychowawczyni Załatwiła mi szkołę plastyczną w Bielsku Białej. Ale ja po prostu odmówiłem. Wezwano mamę. Mama na mnie z presją, żeby iść, nie? A ja się tłumaczyłem tym, że do Pruchnej, bo z Pruchnej pochodzę, do Pruchnej przyjeżdżają dwa autobusy. Rano o dziewiątej i o, i po, o siedemnastej po południu odjeżdża następny w kierunku Skoczowa. Więc to mi nie grało jakoś, żeby do Bielska jeździć. Po prostu zrezygnowałem z tego i przykro mi tej wychowawczyni, ale wychowawczyni szła na tyle na rękę, co nie ja, że załatwiła mi spanie w Bielsku. Mimo wszystko odmówiłem, bo mnie ciągło więcej jak do malarstwa, tak jeszcze do roli, do rolnictwa. Na tamte czasy by, były inne warunki. Nie było takiej jakiejś szkoły konkretnej, sklepu plastycznego w Cieszynie. Chodziłem po prostu do galerii do Cieszyna. To mnie, bo to mnie wciągało, nie? Ja tam był stałym gościem. I, i po prostu z tym, z tym kustoszem rozmawiałem i obrazy się oglądało i wszystko i to mnie wciągało. Był czas, coś mi się spodobało, brałem i malowałem, nie? Bo nie maluję, że mi ktoś przyjdzie tak niedawno, namaluj mi to, a to. No nie namaluję. To, co mnie się podoba, co mnie interesuje, to ja wtedy maluję. Inaczej nie namaluję nic innego. Choćby nie wiem, jak ktoś prosił. <laughs> Maluję w oleju, mało w temperze, no i akryl. Ostatnio akryl, bo po prostu ze względu na stan zdrowia i małe pomieszczenie, które w tej chwili posiadam do taką mini pracownię, po prostu muszę malować w akrylu. Mogę namalować, o, przykładowo kościół jakiś, stary, zabytkowy, nie tamten nowoczesny. Y, lubię y, marynistykę. Pierwszy obraz mój olejny był marynistyka. No po prostu po dzisiaj chciałbym wiedzieć, gdzie jest, bo mi go ukradli. To był pierwszy obraz namalowany przeze mnie. Malowałem go prawie miesiąc, jakże go podpisał, przychodzę na drugi dzień, bo to nie było, to było poza domem, w pracy i mi go zwędzili. <laughs> U, u mnie temat zamknięty był wtedy, jak był podpis na obrazie. To był temat zamknięty, mimo to, że coś tam zobaczyłem, że tam jeszcze można było domalować albo co, ale to już nie wchodziłem. Było tak, że nie było płótna na szybko, było trzeba po płótno jechać, nie było. Więc po prostu jakiś stary obraz, któryś tam rok, z któregoś tam roku, ten by mi spasował pod ten temat, co maluję, bierę i przemalowuję. Zawsze, gdy się jedzie rowerem gdzieś, bo lubię jeździć rowerem, jak tylko jest czas na to, jak pogoda zezwala na to i zdrowie, to te jednak te zamarskie tamte czarne doły przejeżdżać. Yy, tematycznie taki, żeby coś mi pasowało pod obraz, o.
Mam aparat, robię zdjęcia w tamtej miejscowości i, i to już na płótnie, jak, jak jest czas w zimie. Jeśli chodzi o same kościoły zamarski, <clears throat> to mam tak, taką jakby y, serię z tamtego roku, z tamtego wieku, nie? I jest to malowane na podstawie zdjęć. A wiadomo, to były zdjęcia czarno-białe. Jest ciężko namalować taki kościół, bo ciężko to, to trzeba teraz użyć wyobraźni, żeby namalować coś w kolorze, nie? No i to jest bardzo ciężko. I także po prostu one są, y, począwszy od tysiąc dziewięćset piątego roku albo szóstym do końca tamtego wieku. Przede wszystkim to było trzeba mieć te chęci. Chęci, wyobraźnię. No i po prostu kawałek jakiś, jakiegoś papieru, ołówek odpowiedni i szkicować. Szkicować, jeszcze raz szkicować. A później po jakimś czasie akwarela albo coś takiego i przechodzi na olej. Jest to ciężko na olej przejść i jest to trudny temat, olej, ale warto. No, namalowałem około tysiąc obrazów.